Dzień dobry, Julia Lis. Witam Państwa w poniedziałek i zapraszam na wydarzenia Telewizji Zabrze.
Widowiskowa oprawa, sztuczne ognie, Mikołaj i wygrany mecz Górnika Zabrze z Wartą Poznań. Tak trójkolorowi świętowali swoje siedemdziesiąte piąte urodziny. Takie spotkanie zdarza się raz na siedemdziesiąt pięć lat. W ramach dziewiętnastej kolejki P K O B P Ekstraklasy Górnik Zabrze zmierzył się z Wartą Poznań. Kibice zapytani przed meczem o wynik spotkania odpowiadali:
dwa zero,
dwa jeden dla Górnika.
Albo remis, albo trzy jeden dla nas.
Myślę, że dwa jeden dla Górnika będzie.
Nie zabrakło również urodzinowych życzeń.
Żeby ciągle wygrywali i dużo szczęścia.
Następnych przynajmniej siedemdziesięciu pięciu lat, no i przede wszystkim mistrzostwa w końcu.
Żeby grali jak najlepiej wszyscy piłkarze do końca swoich karier i żeby każdy mecz wygrywali.
Wszystkiego dobrego i dużo zwycięstw.
Ten piętnasty tytuł mistrza Polski jakby się wydarzył.
Dobrych wyników na meczach.
No najlepszych wyników.
Żeby byli pierwsi w tabeli.
Żeby zawsze wygrywali.
Zanim piłkarze wyszli na boisko, na kibiców czekał wyjątkowy prezent – pokaz sztucznych ogni. Spotkanie rozpoczęło się od minuty ciszy ku pamięci Wojciecha Łazarka, byłego selekcjonera reprezentacji Polski, a następnie to piłkarze na murawie dostarczyli kibicom wielu powodów do radości. Ostatecznie Górnik wygrał trzy zero, a trenerzy podsumowali spotkanie.
Druga bramka no, zmieniła obraz spotkania, bo, no, bo myśmy mogli nawet spokojnie poczekać na nich. Warta nie miała już nic do stracenia, musiała zaryzykować troszkę bardziej, więcej zawodników włączyć do akcji ofensywnej, co pozwalało nam na tworzenie różnych kontr, szybkich ataków i stwarzanie sobie kolejnych sytuacji. Poza tym, no ważne spotkanie, bardzo ważne spotkanie, żeby, żeby dobrze skończyć rok, urodziny klubu. No fajna sprawa, fajna sprawa. Ta druga połowa rzeczywiście wydaje mi się, że mogła się wszystkim podobać, bo nie tylko bramki, ale tych akcji takich, czy szybkich ataków, czy, czy z kontrataków było dosyć dużo.
Do momentu tej pierwszej bramki dużo rzeczy realizowaliśmy pozytywnie, natomiast sprezyntowaliśmy tego gola Górnikowi i od tej pory Górnik też mógł częściej nas kontrować. Tak naprawdę do bramki na jeden zero. Tylko jedna była taka kontra, gdzie, gdzie było dosyć groźnie. Wiemy, że Górnik ma szybkich zawodników, wiedzieliśmy, że jest tam dużo jakości, żeby do nich zagrywać, natomiast no, na drugą połowę y, chcieliśmy, chcieliśmy przejąć tą inicjatywę i odrabiać straty, ale też ona się źle dla nas rozpoczęła, od razu z kontry straciliśmy gola. Ta nam walka o, o tą bramkę honorową, nadziewaliśmy się na kontry, stąd obraz meczu jest taki, że taki, takie mam odczucia, że Górnik po prostu nas mocno, mocno zdominował, bo oddawał dużo celnych strzałów, dobrze wykonywali swoje zadania, jeśli chodzi o kontratak.
Po dziewiętnastu kolejkach Górnik Zabrze zajmuje siódme miejsce w ligowej tabeli z dorobkiem dwudziestu sześciu punktów. Kolejne spotkanie zostanie rozegrane już po przerwie zimowej dziesiątego lutego z gliwickim Piastem. Prezydent miasta spotkała się z jubilatami, którzy w tym roku odebrali listy gratulacyjne z okazji Złotych oraz Diamentowych Godów.
To jest okazja do spotkania pani prezydent z jubilatami, którzy w tym roku obchodzili w naszym urzędzie swoje jubileusze długoletniego pożycia małżeńskiego. W tej chwili jest to już takie podsumowujące spotkanie w świątecznym klimacie.
No jest to okazja do...
Do powspominania, do porozmawiania, do nawiązania nowych znajomości.
Czym ta dzisiejsza uroczystość jest dla Państwa?
No wielkim wydarzeniem, nie spodziewaliśmy się tego. Bardzo dobra okazja, bo tak się nie widujemy, nie? Nie znamy się na ulicy. To są po prostu dla nas obcy ludzie, nie? A przy stole jednak o, o wszystkim się gada. W takim wielkim gronie, no i te nasze dzieciaczki kochane, które były.
Ten czas sprzyja spotkaniom, sprzyja temu bliższemu uśmiechowi, tej życzliwości. Ogromnie się cieszę i zawsze bardzo cenię sobie spotkania z jubilatami, tymi, którzy obchodzą pięćdziesięcio, sześćdziesięcio, sześćdziesięciopięciolecie swojego małżeństwa. Ci Państwo pokazują, że można, że udało się. Skoro im się udało, nam też może się udać. Wszystkim życzę radosnych, spokojnych świąt.
Uczniowie trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Zabrzu kolejny raz świętowali Dzień Anioła. Wspólnie z nauczycielami zabrzańska młodzież przygotowała program muzyczny oraz wyjątkowe prace malarskie.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.